Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja nazywam się Joanna Neuhoff-Murawska.
Skąd się biorą owoce i warzywa?
Ciekawa jestem, czy domyślacie się, gdzie was teraz prowadzę. Podpowiem wam, że w tym miejscu rosną na drzewach owoce.
Do sadu.
Do sadu, prawdziwi eksperci. Wiedziałam, co to za drzewo tutaj rośnie.
Jabłoń.
To jest jabłoń, macie rację. A tutaj zaraz obok to jest chyba grusza.
Gruszka.
A tutaj po tej stronie?
Śliwa.
A to jest śliwa. Wspaniale. Powiedzcie, jakie jeszcze inne owoce rosną na drzewach?
Czereśnie.
Dobrze.
Wisienki.
Wspaniale.
Na drzewach jako pierwsze pojawiają się kwiaty. Pierwsze kwitną czereśnie, a każde drzewo kwitnie w charakterystycznym dla siebie czasie. Następnie z zapylonych przez owady kwiatów rozwijają się owoce, które powoli dojrzewają. Każdy w swoim czasie. Te owady to oczywiście pszczoły.
Ale, kiedy pojawia się owoc na drzewie, to powiedzcie mi, kochani, czy od razu można zjeść taki owoc?
Nie.
Dlaczego nie?
Bo jest niedojrzały.
A po czym poznać, że owoc nie jest dojrzały?
Ma zielony kolor.
Zawsze tak jest, że zielony kolor równa się niedojrzałe?
Nie.
No, zdarza się, że czasami owoc jest zielony, ale macie rację, że tak na pierwszy rzut oka to jest pierwszy sygnał, że owoc jeszcze nie dojrzał. Czy wszystkie owoce rosną na drzewach?
Nie.
A jak jeszcze mogą rosnąć?
Na krzakach.
No, zobaczymy, co rośnie na tych krzaczkach i na tych najmniejszych krzaczkach. Ciekawe, czy zgadniecie, co to są za owoce. Co to rośnie tutaj, na tym polu? Ha?
Truskawki.
Truskawki.
Truskawki nie rosną na drzewach ani krzewach, ale na małych krzaczkach. Podobnie rosną poziomki, jagody. Świeżymi truskawkami możemy cieszyć się w maju i w czerwcu. W województwie świętokrzyskim uprawiana jest regionalna odmiana truskawek, która jest ceniona za wyjątkowy smak i zapach. Są to tak zwane truskawki bielińskie. W innych regionach kraju także rosną wyjątkowe odmiany tych owoców, które smakują nieco inaczej. Na północy Polski sławne są truskawki kaszubskie. Truskawki to jedne z nielicznych owoców, które można uprawiać także w szklarniach.
A jak jest z warzywami? Czy wiecie, jakie różnice i podobieństwa można znaleźć między warzywami? Na przykład, co wspólnego mają marchew, rzepa, pietruszka, kalarepa, rzodkiewka? Te warzywa wytwarzają duży korzeń, w którym gromadzą substancje odżywcze. Są to warzywa korzeniowe. A co łączy sałatę, kapustę i pietruszkę? Jemy ich liście. Sałata i kapusta mają bardzo mały korzeń, ale za to okazałe i smaczne liście. W przypadku pietruszki zjadamy i korzeń, i liście. A co wspólnego mają pomidor, ogórek, papryka, cukinia, fasolka? W przypadku tych warzyw jemy ich owoce. Pomidor, ogórek, fasolka, papryka, cukinia powstają na roślinie z zapylonego kwiatu, powstają tak jak owoce, o których mówiliśmy wcześniej. Jednak ze względu na ich niesłodki smak i zastosowanie w kuchni zaliczamy je do warzyw. Świeże warzywa z gruntu są dostępne od połowy maja nawet do października, a niektóre nawet do pierwszych listopadowych przymrozków. Poza sezonem większość warzyw jest uprawiana w szklarni, przede wszystkim pomidory, ogórki, rzodkiewki i sałata. Lub korzystamy z tych warzyw, które zebraliśmy w sezonie.
A zgadnijcie, co tu rośnie.
Marchewka.
Marchew została posadzona z nasion wczesną wiosną. Jak widzicie, teraz jest już całkiem duża. Świeże marchewki prosto z gruntu możemy jeść od maja do października. Oczywiście nie jemy takich marchewek prosto z ziemi. Najpierw trzeba je porządnie umyć.
A tam dalej rosną rzodkiewki.
Ich nasiona wysiewa się od kwietnia do końca sierpnia prosto na grządki. Po około 6 tygodniach roślina wytwarza charakterystyczny, smaczny korzeń. Rzodkiewki są też często uprawiane w szklarniach. W przypadku rzodkiewek możemy jeść zarówno korzeń, jak i liście. Bardzo smaczne są także kiełki rzodkiewki, czyli takie rośliny, które dopiero rozwinęły się z nasion. Można z nich przygotować smaczną, chrupiącą sałatkę.
Co tutaj mamy? To są pomidory.
Pomidory.
Myślicie, że one już dojrzały, czy jeszcze nie?
Nie.
Jeszcze nie.
Pomidory w zależności od odmiany bardzo się różnią. Mogą być bardzo małe, tak zwane koktajlowe, lub bardzo duże, na przykład bawole serca. Poza tym czerwone, żółte, a nawet czarne. Wszystkie są pyszne i zdrowe. Świeże pomidory z pola możemy jeść od maja do września. Przez cały rok mogą być uprawiane w szklarniach.
Co to tutaj rośnie?
Papryka.
To jest papryka, tak?
Papryka.
Papryka, gdy dojrzeje, będzie czerwona. Odmian papryki jest bardzo dużo. U nas dobrze rosną papryki słodkie. Żółte, czerwone, zielone i białe. W Polsce uprawę papryki rozpoczynamy zwykle pod koniec marca. Siejemy nasiona do skrzynek lub doniczek. Sadzonki wysadzamy na pole lub do ogródka pod koniec maja.
Takie papryki pochodzące z pola dostępne są od połowy lipca do pierwszych przymrozków, ale przez cały rok można uprawiać paprykę gdzie?
Szklarni.
Tak samo jak pomidory.
Tutaj rosną ogórki. Z nich można zrobić pyszną mizerię. Doskonale nadają się również na przetwory. Najbardziej popularne są ogórki konserwowe i kwaszone. Te drugie są ważnym składnikiem zupy ogórkowej. Ogórki możemy uprawiać na polu lub w ogródku od połowy maja. Wtedy wysiewamy nasiona lub wysadzamy gotowe sadzonki. Możemy się nimi cieszyć od początku lipca do połowy sierpnia. Ekologiczne, czyli jakie?
No, dzieciaki, pani Ania, nasza gospodyni, przygotowała dla nas poczęstunek. Pani Aniu, może nam pani powiedzieć, gdzie my jesteśmy?
Oczywiście. Jak widzicie, za nami znajduje się nasz ogród warzywny. Uprawiamy tutaj warzywa metodą ekologiczną. Wiecie, co to znaczy? To znaczy, że...
To znaczy, że bez żadnych nawozów i
Dokładnie. Bardzo dobrze. To znaczy, że nie stosujemy żadnych środków ochrony roślin. Uprawiamy warzywa metodą tradycyjną.
A powiedzcie, czy wy wiecie może, jak poznać żywność ekologiczną? Jak rozpoznać ją w sklepie?
Jest ona oznaczona za pomocą listka na zielonym tle. Ekologiczne mogą też być produkty pochodzące od zwierząt, np. mleko oraz produkowane z niego przetwory, np. jogurt, sery. W takim gospodarstwie krowy zimą dostają ekologiczną paszę, a od wiosny do jesieni pasą się na łące. Każda z nich codziennie daje od 10 do nawet 30 litrów mleka. Co można zrobić z warzyw i owoców? Warzywa i owoce jeszcze dziś trafią do pobliskiej hurtowni, czyli takiego dużego sklepu magazynu. A stamtąd już jutro do pobliskich sklepów.
W taki właśnie sposób trafiają do Was warzywa i owoce, które dostajecie w ramach programu dla szkół.
Doskonałym miejscem do robienia zakupów są lokalne rynki. Znajdziemy tam zawsze produkty sezonowe prosto od okolicznych rolników oraz charakterystyczne dla danego regionu produkty tradycyjne. Będąc w regionie świętokrzyskim, koniecznie trzeba spróbować suszonych jabłek sandomierskich. W każdym regionie Polski znajdziecie typowe dla niego produkty. Na Mazowszu warto spróbować jabłek grójeckich i papryki przytyckiej. W województwie małopolskim bryndza i podhalański oscypek. W ten sposób dzieci i dorośli, którzy sami nie uprawiają warzyw ani owoców i nie hodują krów, mogą kupić pyszne i świeże produkty od mieszkających w tej okolicy rolników. Dzięki temu wspieramy gospodarstwa naszych rolników. Taki sposób przekazywania żywności do sklepu jest bardzo dobry dla nas, bo dostajemy świeże i smaczne jedzenie, a także dla środowiska. Żywność nie musi być przewożona daleko i dzięki temu jej transport mniej szkodzi środowisku.
Wiecie, jakie to są warzywa i owoce sezonowe?
Takie owoce i warzywa są w naszej części świata dostępne tylko przez kilka miesięcy w roku. Od połowy maja do października. Popatrzcie. Warto także wybierać te produkty, które były uprawiane lokalnie, czyli jak najbliżej miejsca, gdzie mieszkamy i robimy zakupy.
Takie produkty nie nadają się do zjedzenia, bo zaczynają się psuć. Na szczęście znamy wiele sposobów, żeby móc przechowywać je dłużej.
Warzywa i owoce lepiej przechowują się w niskiej temperaturze. Jeśli chcemy przedłużyć ich trwałość o kilka dni, wystarczy włożyć je do lodówki. Niektóre z nich można zamrozić, na przykład truskawki, marchewki czy paprykę. Warzywa są zawożone do przetwórni. Tam zostaną one zamrożone, wysuszone lub szczelnie zamknięte w butelki i słoiki. Od kilku lat coraz bardziej popularne stają się warzywa i owoce liofilizowane.
Czyli przygotowane w odpowiedni sposób w specjalnym urządzeniu. Takie truskawki najpierw się zamraża, suszy, a potem odmraża. I w ten sposób tracą wodę.
Wiecie, co można zrobić z naszych warzyw i owoców? Jabłka i gruszki są przechowywane w specjalnych wielkich chłodniach. Zachowują w nich świeżość nawet przez kilka miesięcy. Można też z nich zrobić przetwory, na przykład mus jabłkowy lub gruszki w occie.
Marchew dosyć długo może być przechowywana w chłodni. Można ją też mrozić i suszyć i taką sproszkowaną dodać można wtedy do zup albo do sosów.
Z niektórych owoców i warzyw można też wyprodukować pyszne soki, na przykład jabłkowy, marchwiowy lub pomidorowy. Skąd pochodzi mleko?
Czy wy wiecie, moje zuchy, gdzie my właśnie teraz żeśmy dotarli? Do mleczarni. A czy wy wiecie, co się robi w mleczarni?
Przede wszystkim w mleczarni przetwarzane jest mleko, które przyjeżdża z okolicznych gospodarstw hodujących krowy mleczne. Dzięki temu na sklepowych półkach możemy znaleźć kilka jego rodzajów. Przede wszystkim różnią się zawartością tłuszczu, ale też sposobem utrwalenia i przechowywania.
Co wytwarzamy z mleka? Co możemy takiego zjeść, co powstało z naszego pysznego mleczka?
Sery, śmietanę.
Ser. Dobrze, dobrze. Można czymś... Masło, dobrze. Jogurty. Coś podobnego do jogurtu, tylko takie trochę bardziej kwaśne. Kefir.
W wielu regionach świata, także w Polsce, produkowane są specjalne, charakterystyczne tylko dla tego miejsca sery. Bardzo często te miejsca słyną właśnie ze swoich produktów. Na przykład na Podlasiu produkowane są tak zwane sery korycińskie.
Ser można zrobić z mleka krowiego. Ale czy na pewno tylko z krowiego? Jak myślicie? Nie, no, można zrobić z koziego?
Z nich również wytwarza się inne produkty mleczne, na przykład podhalański oscypek. Z kolei w Górach Świętokrzyskich wytwarzany jest ser kozi z machor. Bardzo zdrowymi wyrobami mlecznymi są tak zwane mleczne napoje fermentowane. Zaliczamy do nich mleko zsiadłe, kefir, maślankę i jogurty. Jeśli kiedyś braliście antybiotyk, czyli lek zwalczający bakterie, zarówno te szkodliwe, będące przyczyną choroby, jak i dobre, lekarz zalecił wam także przyjmowanie probiotyku, czyli preparatu zawierającego bakterie, których nasz organizm potrzebuje. Jogurty i inne fermentowane przetwory mleczne zawierają dobroczynne bakterie, które są takimi właśnie naturalnymi probiotykami. Produkty takie można jeść codziennie, co pozwoli nam lepiej dbać o zdrowie naszych brzuchów. To dlatego w ramach programu dla szkół dostajecie także jogurty. Co można zrobić z mleka?
Nie wiem, czy wiecie, ale jogurt naturalny można zrobić we własnym domu i zaraz Wam pokażę, jak to zrobić. Ale przede wszystkim myjemy najpierw ręce. Wszystkie prace w kuchni zaczynamy w ten sposób. Moje ręce są już czyste. Mam nadzieję, że wasze też. A, i jeszcze jedno. Upewnijcie się, że towarzyszy Wam ktoś dorosły. Żeby zrobić jogurt, potrzebujemy mleko. Mamy mleko, takie zwykłe, surowe, które kupiliśmy w sklepie albo dała nam nasza własna krowa. Wlewamy je do garnka. Zapytacie, dlaczego wlewamy do garnka? Otóż w mleku żyją różne bakterie. Nie każda zrobi nam dobry jogurt. A więc podgrzejemy za chwilę nasze mleko, aby one wszystkie zinaktywować. Proszę bardzo, podgrzewamy prawie do wrzenia. Prawie gotujące mleko zdejmujemy z naszego źródła ciepła i czekamy, aż ostygnie do temperatury 45-46 stopni. I wtedy jest gotowe, aby je zaszczepić. No, widzicie? Możemy też użyć jogurtu z poprzedniej produkcji, który nam pozostał. 30 do 100 ml powinno wystarczyć. No i oczywiście musimy teraz wszystko wymieszać. Taki gotowy, mleczny, przyszły jogurt trzeba teraz przelać do słoiczków. Jogurt, aby się zrobić, potrzebuje ciepła. Takich 42 do 45 stopni Celsjusza i w domu trudno jest taką temperaturę uzyskać, dlatego możemy wykorzystać do tego specjalne urządzenie, które nazywa się jogurtownica. Im dłużej będzie powstawać jogurt, tym będzie kwaśniejszy. Po czym poznacie, że jest już gotowy? Zrobi się skrzep. On trochę przypomina kożuch na mleku. Wtedy możemy całość schłodzić i wstawić do lodówki. Taki jogurt będzie zdatny do jedzenia przez całe 5 dni.
Jak uprawiać warzywa i owoce?
Zobaczcie, jesteśmy w takim waszym szkolnym ogródku przy parapecie i powiem wam, że wy też możecie zrobić własną uprawę, taką w doniczce. Trzeba mieć do tego nasionka, ja tutaj mam. Każdy z was teraz dostanie. Proszę bardzo. Palcem trzeba zrobić mały dołek, włożyć 2-3 nasionka. Czego potrzebuje roślinka, żeby rosnąć? Bardzo dobrze, trzeba ją podlać. Potrzebuje też światła, ale to już ma, jak widać. Niektóre rośliny lubią, aby je nawozić. Jak już wyrosną, będzie można zebrać plony.
Jak zdrowo się odżywiać?
Wiecie już, skąd się biorą warzywa, owoce, mleko i produkty mleczne, które dostajecie w ramach programu dla szkół. Zgadza się? Dostajecie? Jasne. Wszystkie te produkty są bardzo ważne dla waszego zdrowia, dlatego że niosą ze sobą coś bardzo, bardzo cennego. Porozmawiajmy sobie troszkę o warzywach. Co takiego w nich jest wspaniałego? Wszystkie mają witaminy, zgodzimy się?
Tak.
Mają witaminę C, a szczególnie dużo ma jej papryka i mają ją też truskawki. Wszystkie warzywa i wszystkie owoce mają dużo potasu. To taki kolega witamin, powiedzmy, związek mineralny, też ważny dla naszego zdrowia. A wiecie, co ma cennego jabłko? On ma taki składnik błonnik i ten błonnik reguluje pracę naszego brzucha w środku, żeby wszystko działało jak należy. Pomidory mają cenny składnik likopen, on dba o nasze serce i chroni przed rozwojem wielu chorób. A wiecie, dlaczego marchewka jest pomarańczowa? Dlatego, że mieszka w niej taki składnik odżywczy, który nazywa się beta-karoten. I z niego w naszym organizmie powstanie witamina A, która dba o nasz, podpowiadam, czyli o wzrok, o to, żeby oczy były zdrowe, tak właśnie. Ale również produkty mleczne są bardzo ważne, dlatego że mają w sobie białko, a białko buduje nasz organizm, tak jak cegiełki budują dom, tak białko buduje nasz organizm i tam znajdziemy wapń.
Oczywiście wszystkie wymienione produkty zawierają dużo więcej ważnych dla naszego organizmu składników. Możecie sobie wyobrazić, że są one zbudowane z ogromnych ilości kolorowych klocków w różnych kolorach, odpowiadających różnym składnikom odżywczym. Żaden produkt nie ma w sobie klocków we wszystkich kolorach, których potrzebuje nasz organizm. Dlatego jeśli chcemy dbać o swój organizm, musimy jeść jak najwięcej różnych produktów.
I to najlepiej obrazuje piramida zdrowego żywienia. Kto o niej słyszał? Ręka do góry. Słyszeliście? A no właśnie, ta piramida pokazuje takie zasady, które jeżeli ich przestrzegamy, to mamy szansę bardzo długo być zdrowymi osobami. Chcecie być zdrowi? No to teraz porozmawiajmy sobie, co takiego w tej piramidzie się znajduje.
Tak.
Mamy tam 6 pięter. Pierwsze piętro na dole, bo piramida jest trójkątna, taka jak te w Egipcie.
Tak.
Na samym dole umieszczono aktywność fizyczną. Wiecie dlaczego?
Dlaczego?
Dlatego, że bez aktywności fizycznej zaczynamy chorować. Jak myślicie, jak długo, jak często i jak intensywnie powinniśmy się ruszać codziennie? Ile?
Biegać.
No, biegać to jest jedna rzecz.
Jeździć na rowerze.
Tak. Jakieś inne formy?
Rolki. Rolki.
Hulajnoga, rolki. A jak długo to trzeba robić? 5 minut, 20, 5 godzin, 10? Jak?
Godzina.
Dobrze.
Godzina.
Minimum godzina dziennie. Na drugim piętrze umieszczono coś, co jest chrupiące, soczyste, kolorowe.
Warzywa. Warzywa.
Dobrze. Oraz owoce. Pamiętajcie, jemy jak najczęściej i jak najwięcej warzyw i owoców, ale pamiętamy, żeby warzyw jeść więcej niż owoców. Dobrze?
Tak.
Dobrze. Moi drodzy, trzecie piętro, idziemy do góry. Tam umieszczono główne źródło energii dla naszego organizmu. Bo tak jak samochód potrzebuje paliwa i tak jak latarka potrzebuje baterii i tak jak suszarka do włosów potrzebuje prądu, żeby pracować, to my potrzebujemy również, potrzebujemy jeść, tak?
Tak.
W jedzeniu znajdują się takie węglowodany i właśnie one ukryły się w produktach zbożowych. Co powstaje ze zboża? Ula, co powstaje ze zboża?
Chleb.
Dobrze, bo jest tak, mąka, czyli z mąki robimy chleb, potem robimy
Ciasteczka na przykład.
jakieś takie zdrowe od czasu do czasu, ale makaron możemy zrobić, prawda?
Takie zdrowe. Makaron można zrobić.
Oczywiście, zbożem również jest ryż, albo kasze też są zbożem.
Tak. Tak.
Czyli to też jest bardzo ważne. Ale to czekajcie, za nami jest trzecie piętro, a na czwartym piętrze właśnie umieszczono te produkty mleczne i mleko. Źródło białka i wapnia, żebyśmy mieli zdrowe zęby i zdrowe
Kości.
Bardzo jesteście mądrzy. 3-4 razy dziennie koniecznie trzeba wypić mleko. Może być to jogurt na przykład, albo kefir, czy zsiadłe mleko. A można zastąpić też mleko innym produktem mlecznym, może jakimś serem. Tak?
Tak.
Tak, to są takie właśnie pomysły na zdrowe żywienie. Teraz piąte piętro. Na piątym piętrze naukowcy, którzy wymyślili tę całą piramidę zdrowego żywienia i aktywności fizycznej, pomyśleli sobie tak: niech tam leży mięso, jaja, ryby oraz groch, czy fasola, czy inne nasiona roślin strączkowych. Znacie takie? Jedliście kiedyś fasolę albo groch?
Tak.
Tak.
Ja fasolę.
I takich produktów jemy jedną, dwie porcje, tak żebyśmy byli zdrowi. Tam ukryło się żelazo i oczywiście białko, które jest wam bardzo potrzebne, bo rośniecie. I ostatnie piętro, na samej górze, na szóstym piętrze umieszczono olej, orzechy, nasiona i inne tłuszcze, ale pamiętamy, że te, które powstają, widzisz właśnie tak, ale uważamy na to, żeby nie jeść go za dużo. I tak właśnie wygląda piramida zdrowego żywienia i aktywności fizycznej. I powiem wam, że kto stosuje te zasady, o których żeśmy teraz powiedzieli, ten naprawdę jest zdrową osobą. Będziecie stosować te zasady?
Tak.
Mnie to bardzo cieszy. I teraz rozumiecie, dlaczego w tym programie dla szkół dostajecie właśnie warzywa, owoce i mleko, żeby te wszystkie rzeczy jeść. Pamiętajcie, żeby nie wyrzucać żywności, nie marnować, dlatego że na świecie jest bardzo wiele takich miejsc, gdzie brakuje żywności. I wiecie, że dzieci często są głodne, bo nie mają co zjeść?
Tak.
A no właśnie, więc nie marnujemy żywności, dobrze?
Tak.
To było wspaniale poznać takie osoby i spędzić z wami dużo czasu i rozmawiać o tym, co zdrowe. Pamiętajcie, pijemy mleko, jemy produkty mleczne, jemy warzywa i owoce. Obiecujecie wszyscy?
Tak.